Mamy nasze cztery ustrojstwa, więc wiecie, że wjeżdżają turbotosty.
Proszę bardzo, Seven Days, awokado, galaretki z cukrem!
Jezu, nie lubię.
Jak nie?
Daj spróbować. Ty, cofam. A to nie lubiłem, jak byłem mały. Nie.
Ach, to będziemy odkrajać kawałki, gdzie nie ma nadzienia.
No ja ci na y, awokado nałożę, dobra?
Dobra, to ja już nakładam. Zielony. Weźmiemy tutaj. O Jezu!
Wejdzie, wejdzie.
O kurde. <laughs> Ale też nie jest dobrze.
Nie jest źle. A, ojej, ty, sztaba.
O, bardzo ciężko to przekroić.
Mm. Ale pięknie pachnie sztaba.
Mhm. Ale na dole mega chrupiący.
Ma, ale mi prysło na parę.
Kurde, no jest słodkie, ale jest fajnie, bo nie jest za słodkie. Nie powoduje tego, że odrzuca was y, ilość cukru zawarta tutaj.
To jest najlepszy słodki tost, jaki zjedliśmy do tej pory.
To można podawać. Tym można się chwalić galaretką Seven Daysową.
Tak.
Nie popełniaj tego błędu dwa razy, kliknij obserwuj i zobacz jako pierwszy najciekawsze filmiki.